Cześć, z tej strony Mirek. W tym filmie zaprezentuję Wam kabel optyczny firmy cablexpert. Jest to kabel, który otrzymaliśmy z sieci sklepów komputerowych Zeus Komputery. Zobaczcie, kabel optyczny, niczym się nie różniący od praktycznie większości kabli optycznych <laughs> oczywiście, poza jednym faktem. Ten kabel jest w specjalnej otulinie takiej gumowej, dzięki czemu jest bardzo wytrzymały na wszelkiego rodzaju zgniatanie. Jak wiemy, kabel światłowodowy to tak naprawdę szkło, które jest dość elastyczne, niemniej jednak można je łatwo złamać. Ten kabel dzięki specjalnemu oplotowi jest bardzo wytrzymały. Dodatkowo końcówka jest dość na tyle duża, że można ją swobodnie podłączyć. Tutaj jest wyjście optyczne i tutaj oczywiście jest no, to światło, które przekazuje dźwięk. Gdzie takie kable się stosuje? Zazwyczaj te kable stosujemy do wszelkiego rodzaju sprzętu audio. Czy to podłączenie między wzmacniaczem a głośnikami, czy bardziej może wzmacniaczem a urządzeniem odtwarzającym, albo na przykład między telewizorem a kinem domowym. Oczywiście musicie tutaj zobaczyć, akurat to są dość grube końcówki, one są bardziej przeznaczone do sprzętu audio. Musicie zobaczyć, czy w kinie domowym będziecie mieli odpowiednie miejsce, żeby taką dużą końcówkę podłączyć. Niemniej jednak jest to świetne rozwiązanie, bardzo czysty dźwięk, no to jest dźwięk przenoszony drogą optyczną, więc tutaj naprawdę możemy go przenosić na duże odległości. No i oczywiście jest on bezstratny i natychmiastowy. Zobaczcie, jak on wygląda. Oczywiście jest pozbawiony wszelkiego rodzaju czynników wpływających negatywnie, takich jak na przykład jakieś zakłócanie poprzez pole elektromagnetyczne i tak dalej, i tak dalej. Także tego typu kable możecie stosować praktycznie wszędzie i po pierwsze one niczego nie będą zakłócały, a po drugie one nie są podatne na zakłócenia z zewnątrz. Także polecam tego typu kable, podłączenie optyczne. Z reguły one są nieużywane. Nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego zazwyczaj podłączamy zwykłym kablem elektrycznym, czy bardziej takim elektronicznym kablem tego typu. To są kable, gdzie sygnał jest przekazywany często analogowo. Tutaj mamy łącze optyczne dużo, dużo większej, lepszej jakości. Cenowo wygląda to bardzo porównywalnie, nawet nie wiem, czy nie, niemalże identycznie. Także polecam ten kabel, polecam moje filmy, które dla Was produkuję i do zobaczenia w następnych filmach. Aha, oczywiście tego typu kabel możecie zakupić w Zeus Komputery, do czego oczywiście Was zachęcam. Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!